Siema, jest Marek, słuchajcie, za nami jest cel na dzisiejszy wieczór. Chodź olejnik, żeby nie było później problemu ani żadnych podejrzeń, ponieważ będziemy włamywali się do właśnie tej pizzerii, która znajduje się za mną. Pizzeria nazywa się Podgrzany Talerz. Jest to pizzeria akurat mojego znajomego i dzisiaj będziemy mieli całą pizzerię na własność. Udało mi się po prostu w jakiś sposób załatwić klucze. Poczekamy, aż wszyscy tam się na spokojnie spakują. Teraz zupełnie przypadkowo sobie przejdziemy, zobaczymy, co tam robią.
Tylko żeby nas nie zauważyli.
Jak widać, wszyscy się pakują, także niech opuszczą lokal i po prostu wlatujemy tam. A wy możecie zasubskrybować ten kanał, bo już wkrótce mamy 3 miliony subskrypcji. Kliknijcie taki sam czerwony przycisk, który znajduje się na moim palcu, tam na dole, żeby zasubskrybować kanał. Czekamy, aż wszyscy się stąd wyniosą, dzięki czemu będziemy mieli całą pizzerię tylko dla siebie. Jedno z moich marzeń z dzieciństwa, żeby mieć swoją własną pizzerię. W ogóle aktualnie jesteśmy podczas nagrywania tego, jak mieszkamy w samochodzie, także Karolina została w samochodzie, później do nas dołączy, jak będziemy włamywać się do pizzerii. Zapraszam. Jakiś czas temu zasłonili roller. Oczywiście nie będziemy wchodzić od tej strony, bo to byłoby zbyt amatorskie. Wejdziemy stąd od tyłu jak prawdziwi włamywacze, ale jest jedno podejrzenie, które nie pozwala mi, żeby jeszcze tutaj wchodzić. A mianowicie schyl się olejnik. Spokojnie, spokojnie. Widzisz? Światło się pali.
Światło.
Jak widzicie, tam są jeszcze, także no musimy chwilę poczekać, aż po prostu wszyscy wyjdą. I ja bym wolał w ogóle się stąd usunąć, bo jak będą wychodzili tym,
No dobra. Ale to nie, oni będą wychodzić tyłem prędzej niż przodem.
a jak będą wychodzić przodem, no to będzie problem, także my idziemy schować się do samochodu i próbujemy może za godzinkę, a w ogóle jeszcze do nas dołączy jedna osoba, a mianowicie?
W sumie ta. Szofer!
Dobra, także my idziemy do samochodu i wracamy tutaj, a wtedy zobaczymy, czy już nikogo nie ma.
O, patrzcie, kto tam idzie. Oskar Duszyński. Mamy go tutaj!
Siemaneczko.
Elo!
Siema, co tam?
Elo, elo. I z drugiej strony, bo Marek śpi, ja go teraz fajnie obudzę.
Co się dzieje? Śpi? Dobra, dobra.
Mareczku! Mareczku! Halo, wstawaj!
Wstajemy!
Wstajemy! Nie śpimy!
Co tam?
O, Oskar, siema.
Siema, co tam?
Słuchaj, długo spałem?
No nie wiem, jakoś, no 40 minut.
Słuchaj, nagrywamy, że włamujemy się do pizzerii. Tam jest pizzeria, tak.
Do pizzerii?
Jest to pizzeria mojego znajomego, także nie będzie żadnego problemu z tego tytułu, że się włamaliśmy tam.
Serio?
Mamy pizzerię tylko dla siebie, możemy tam robić pizzę.
Jedzenie będzie tam?
O ile nam się uda znaleźć składniki i jeżeli uda nam się tą pizzę podgrzać, no to sobie zrobimy pizzę jak najbardziej. Teraz w takim razie trzeba sprawdzić, czy na pewno wszyscy wyszli.
No to idziemy, co?
Dobra, w takim razie idziemy sprawdzić. Jeżeli nikogo nie ma, to podjeżdżamy od tyłu, otwieramy sobie zaplecze i mamy całą pizzerię dla siebie.
Ej, ale czekaj, ona śpi? Dobra, śpi.
Zostaw auto włączone i podkręcimy temperaturę. I jest wszystko ok. Pali się nadal światło?
Co ci się pali?
No światło się pali. A nie, wszystko wyłączone. Także słuchajcie, droga wolna.
Co, lecimy?
Wejdziemy tam i po prostu zrobimy sobie pizzę. Zobaczymy jeszcze, jak to będzie.
Ale się nażremy za darmo!
Dobra, chłopakom odwala, my idziemy do auta, jedziemy do pizzerii od tyłu i zaczynamy nasz film. No to czuję się teraz naprawdę jak prawdziwy włamywacz, ponieważ brama jest zamknięta, a żeby się tam dostać, to trzeba przejść przez płot, ponieważ to jest tam jeszcze troszeczkę daleko. Daj kamerę, szofer.
Dobra, daję.
Przejdź sobie i lecimy do pizzerii. To co, działamy w takim razie. Oczywiście profesjonalne wejście po drabinie. Proszę bardzo, bez problemu udało nam się wejść.
Może musisz ciszej mówić, bo może ci wiesz.
Nie no, chyba pusto.
Pusto jest, o, nikogo nie ma. Myślisz, że tutaj się włączy światło?
Wszystkie kliknij. <laughs> O, działa.
O, zajebiście. Nawet, no jak tak każda toaleta w sumie na zapleczu.
Czysto?
Mamy tutaj jakieś buteleczki, lodóweczka, oczywiście kartony. Składamy jeden, żeby zobaczyć, jak to wygląda. Ja w sumie jeszcze nigdy nie miałem do czynienia z żadnym kartonem po pizzy. Dobra, weź go na siłę, wyciągnij.
Dobra, mamy to, mamy to.
O, masz.
Także tak, drodzy państwo, wygląda
Dawaj, składaj.
Czekaj, daj, spróbuję.
karton po pizzy.
Czekaj, daj to ogarniemy. Szofer.
A co, chcesz być dostawcą? Właśnie. Dawaj, zrobimy prezent kilku osobom.
Serio?
Taki nocny prezent.
O kurde.
Pizza na chatę.
<laughs>
Macie jakichś znajomych, którzy nie śpią o tej godzinie?
Kurde, nie wiem.
Znajdziemy kogoś, ale przynajmniej wiemy już, jak składać karton po pizzy. Teraz idziemy zobaczyć, jak zrobić pizzę. Okej, także jesteśmy w restauracji w środku pizzerii. Trzeba przede wszystkim znaleźć włączniki do światła. Nie mam pojęcia, gdzie one są. Byłem tutaj kilka razy.
Ty, ale fajnie tak po ciemku, co? W ogóle.
Dobra, ale widzisz, gdzie tutaj światło włączyć?
To nie ma włączników?
A może tam spróbujesz na zapleczu. Słyszysz? Bo tych włączników było w cholerę.
No dobra.
To ale spoko, nie?
Ładnie tutaj. Jejku, gdzie są piece do pizzy?
To są piece.
O ja, ale fajne.
Ty ogarnąłem te włączniki!
Ale nic się nie pali!
No właśnie.
Czekaj!
O, coś się zapaliło.
Wszystko, co jest możliwe teraz.
O, jak ładnie.
Dobra, jest zajebiście. No to w takim razie mamy całą pizzerię dla siebie. Tutaj, jak widać, są piece.
Jezu.
Tutaj pewnie będzie jedzenie.
Warzywka?
Tutaj coś tam, coś tam, jakieś słoiczki, ręcznik papierowy. Tutaj mamy wszystkie przyprawy. Olejnik nawet nie musimy ciasta robić, jest już gotowe.
No, rozumiem.
Zobacz, tutaj wszędzie jest ciasto porobione.
Ty, a czekaj, tamte jest takie inne niż te.
Co to jest?
Ja otwórz tamte. O co tu chodzi? Czemu te...
Bo te są chyba nowsze.
A czemu te są... Ach, aha, nie, bo...
To są chyba już do pizzy, tak mi się wydaje.
A nie tamte?
No te już poleżały troszkę chyba.
Wiesz co, te wyglądają rzeczywiście jakby były bardziej gotowe, ale...
Które wyglądają?
Myślicie?
Mi się wydaje, że te są bardziej surowe chyba. Albo do innych
No
Nie no, co ty.
rzeczy.
wszystkie są surowe.
No dobra, no ale te się bardziej świecą, a te nie. Jakby jeszcze mokre były.
Bardziej świecą?
No tak, jakby mokre były.
Olejnik, idź na zmywak.
No.
<laughs>
Dobra, no to co, w takim razie my tutaj sobie...
Ty, a to? Patrz.
Co?
O co tu chodzi? Jakaś śrubówka?
To jakieś specjalne może.
Nie, może jakieś wipowskie.
Tutaj też jest, patrz.
Ale jedno takie.
A to jakieś większe, chyba pizza gigant. Dobra, w takim razie my tutaj sobie ogarniemy co, gdzie i jak i przede wszystkim w jaki sposób zrobić pizzę, ponieważ tego chcemy dokonać w tym odcinku. Także szofer, ty się również do nas dołącz. Póki co nie będziemy tego nagrywać, bo nie wiem, co tutaj po prostu robić.
Marek to...
Olej, zostaw alkohol.
Ale to wiesz, co tam chcesz?
Możemy?
No jasne, że może.
Olej?
A nie zapomnij ten balanta już.
Melanż?
I tak jest otwarty już.
<laughs> Ale melanż będzie olej?
No.
<laughs>
Chłopcy, możecie się częstować, pozwalam wam dzisiaj.
Dobrze.
O!
O ja, tu winko jakieś tu jest.
To Mareczku. Ty, jak to się ściąga?
No ja nie wiem.
Ty, czekaj, bo to jest... Ej, o co tu chodzi?
A to nie...
<laughs> No nie da się.
Co jest grane?
O, to dałem radę wyjąć. Także olejnik, smacznego, a ja sobie tutaj zobaczę co, gdzie i jak, bo chcę zrobić pizzę.
Tutaj szampan jakiś.
Tak więc teraz wiemy mniej więcej co, gdzie i jak. Później uzgodniliśmy, że wybierzemy do naszej pizzy to ciasto. To jeszcze są takie. Ja tego nie wyjmę.
Jakie?
O kurde.
Czy...
Ej, psujesz to. O nie, to chyba nie tak.
Stój, nie tak, Marek, to nie tak, to trzeba jakąś szpachelką wyciągnąć.
O kurde.
Dobra, słuchaj, bierzemy takiego jednego placka. To w sumie było w mące, także to pewnie są resztki z dzisiaj.
Nie zepsuł?
Pizza, której nie wykorzystali.
Czekaj, nie rzucaj, nie rzucaj, nie rzucaj. Tu jeszcze powinna być mąka.
Mąka być.
No to tutaj jest mąka.
Żeby się nie przykleiło.
Masz tutaj mąkę, już wszystko wiem, wie co i jak.
Dawaj, syp.
Także bierzemy sobie pizzę, to jest właśnie ciasto, robimy z tego kółeczko, ale najpierw właśnie problem jest z tym kółeczkiem.
Weź.
Chyba że najpierw z tego zrobić tak i to po prostu rozrabiać.
Bułkę.
A w ogóle jest jakiś wałek tutaj czy coś?
Wałek, wałek, nie ma.
Bo by się przydał.
To nie wiem.
Daj mi to.
Co?
To.
No jak to? Przecież to się przyklei, ty niepoważny jesteś?
Streczem?
No ja streczem ciasto wałkuję.
<laughs>
Chłopie, jak co to ma być?
Jak cię tu chyba zatrudnią.
Bo źle to zrobiłem. Co?
Weź, zostaw to na chwilę.
Fajnik Pizzerman.
O kurde, ty to nie jest takie proste, jak ci się wydaje. No bo zrypał ten kawałek, bo on tam wyciągnął go.
Ty no rzeczywiście za dużo mąki.
Nie, no za dużo, przegiąłeś trochę, wiesz?
Tu sobie jeszcze jeden kawałek.
Ale myślisz, że powinieneś tak rękoma?
Stój, nie rękoma, nie, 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 nie.
No właśnie.
A czym?
Stój, jakąś szpachlę ogarnę, czekaj.
To weź nóż.
Pachle? Nóż? Nóż. Pa, jak rozwaliłeś!
To nie tak, Marek.
Nie no, jest dobrze, zobacz.
Nie, no znów nie wyjdzie, no ty niepoważny.
Nie, ja myślałem, że my sobie pizzę zjemy, a tu nic nie zjemy dzisiaj.
No nie, no nie. To nie wyjdzie nic z tego, no.
Patrz, teraz nie ma mąki. Tak więc robimy sobie to w ten sposób.
Co ty bułki robisz, czy co?
No i co ty próbujesz?
Kulki kulkę robi.
I na tą mąkę dopiero, tak mi się wydaje.
Ale nie dużo, nie dużo, leciutko.
Ale posypujemy sobie. O, i teraz to, co jest w środku, jest sklejone, a to, co na zewnątrz, nie jest sklejone. No i widzisz, olejnik, mówiłem ci, że wyjdzie mi piękne, ale to piękne ciasto. Dobra, teraz przed nałożeniem składników musimy w jakiś sposób tą pizzę podgrzać. A tutaj mamy piec. Olejnik, włóż na łapę.
No ta na pewno.
Ciepło?
Jest ciepło od ognia, ale ten piec musi się rozgrzać. Teraz możemy przejść do nakładania składników na naszą pizzę. Co oni nam tutaj zostawili? Ty, co to jest?
Oliwki. Salami.
Salami?
Sos.
Biały?
Jakiś beszamelowy może coś takiego, no.
Czosnkowy?
A co jest tutaj? Ser. Czyli co? Sztućce są tutaj. Bierzemy sobie na łyżkę. Nakładamy.
Co to jest za sos?
Nie wiem, nie mam pojęcia.
Powąchaj.
Może czosnkowy?
No, powiem ci, że pachnie jak pizza.
Czekaj.
Taka jeszcze niezrobiona pizza.
No to...
<laughs>
No myślę, że okej, tego sosu. I co teraz? Ser, salami, ser na to?
No ser. Nie, no pierw ser, albo... Nie, daj pierw salami, a potem ser.
Ile tego salami? No chyba nie będziemy sobie żałować, co?
Nie wiem.
Dawaj, ile się da.
Po całości, nie?
Tak, tak, tak.
No, a co będziemy się oszczędzać? W końcu sami sobie robimy pizzę. Wiadomo, że w wielu pizzeriach nigdy w życiu byśmy tyle nie dostali, ale jako że my tutaj się włamaliśmy, to sobie zrobimy taką pizzę, jaką chcemy i po prostu cała będzie obłożona salami. Także sera również nie pożałowaliśmy sobie, pizza na pewno będzie zajebista. Następnym krokiem są w sumie przyprawy. Zapewne należy użyć wszystkich, jako że one tutaj są.
Ale Marek, to jest sól i pieprz tylko w tym.
A, sól i pieprz. Jest oliwa również.
Czekaj, poczekaj, bo to są różne smaki. Moment.
Dobra, olejnik, ja się nie znam na oliwach, także...
To jaką ty tam dajesz teraz, pokaż.
I weź jeszcze to jest w słoiczkach.
Tu jakieś papryczka chili.
Dobra, dawaj. Tylko nie żałuj, nie? Nie żałuj, żałuj, syp, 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 syp.
Dobra, dobra.
W sumie moim zdaniem wygląda całkiem ciekawie.
No w sumie.
No coś jeszcze chcecie dodać? Czy wkładamy już pizzę do pieca?
Dawaj.
Wkładajmy.
Ale ja mam wrzucić, czy wsadzić do środka?
Rzuć.
No musisz tak...
Bo to jest metalowe, nie? To nie wiem, czy to się nie...
No to musisz tak tak.
Dobra, oj nie, ja nie wiem, czy jest to. No, ale dobra, zrobię.
O, udało się?
On jest na ogniu! Na ogniu, na ogniu. Ojej.
O nie, o nie, o nie.
Ty, zjara nam się. Dobra, jest git, jest git, jest okej.
Jest git?
Uratowałeś. Ale ona jeszcze jest surowa, ty musisz ją obracać.
No, olejnik, ja wiem.
No dobrze ci idzie.
No trzeba ją tak, nie wiem, podskakiwać czy coś, bo...
No tak, no.
Ty, bo jest problem. Z jednej strony się zrobiła, a z drugiej strony się nie zrobiła.
To obróć ją po prostu. No tak, o, no i petarda, zobacz, Jezu.
O, zajebiście, zajebiście, teraz się zrobi.
Ale wygląda ładnie.
Dobra, wyjmować?
Jeszcze chwilę, jeszcze mówię ci, minutka.
Nie no, patrz, zrobiona jest chyba.
No co ty gadasz, minutka jeszcze.
Jest git, zjemy taką.
Patrz, jak się roz...
Nie no.
Dawaj, bo głodny jestem.
Dobra.
Surowe?
Bierz ją.
Gdzie surowe, olejnik.
Zobacz, jak ona się jeszcze klei.
Nasza pizza jest gotowa.
Palone.
Za chwilę zobaczymy, jak smakuje. I zrobimy sobie kolejne, jeżeli ta się oczywiście udała. Pieca póki co nie wyłączamy. To co? Chodźmy do stołu, spróbować, jak ona smakuje. Kto bierze którą?
No.
Turowa?
Nie surowa, przecież to jest wszystko równie przypieczone.
<laughs> No co ty?
Ja sobie nawet mogę wziąć tą.
O kurde, czekaj.
Dobra, rozwala się, ale to jak każda pizza, tak?
No stary, no ja nie mogę tego wziąć, bo tu wszystko spada.
O, dawaj relacja, jak smakuje.
Zajebista.
Dobra.
Ocenimy zaraz. Już.
No powiem ci, lepszej naprawdę nigdy nie jadłem.
Tak?
Ja nie wiem, jak się mam za to w ogóle zabrać. Czekaj, bo tu wszystko spada. <laughs> Ja pierdzie.
No dobra, źle skleiliśmy, ale ona jest dobra. To jest coś.
Bardzo dobra.
Tak więc zrobiliśmy sobie dwie pizze. Prezentują się one w taki sposób. No tym razem ta pizza już bardziej przypomina pizzę. Pierwsza jest dla Karoliny, natomiast druga jest dla mojego kolegi i dostarczymy mu ją pod drzwi, jak prawdziwi dostawcy. Także idziemy do samochodu.
O.
Także idziemy do samochodu.
Żyje tam?
O!
Zrobiliśmy pizzę. Zobacz, jak oceniasz.
Ale sam robiłeś?
Sam robiłem.
Zapal te światełko, żebyś dobrze widziała.
Ty, no bardzo ładnie. Kto ci włączył piec?
Sami włączyliśmy.
Wszystko sami zrobiliśmy.
No ja jestem pod wrażeniem.
A tutaj jest druga, trzeba ją dostarczyć. No dobra, to co? Wsiadamy i jedziemy. Dobra, w takim razie jesteśmy na miejscu. Idziemy dostarczyć pizzę, którą sam zrobiłem. Ten kolega jeszcze o niczym nie wie, ale o wszystkim się dowie. Tak więc jesteśmy na miejscu. Psy dupą szczekają.
Ale się zmęczyłem.
Siema.
Cześć, siemanko.
Pizza dla ciebie, słuchaj.
Siema.
Siema.
Chwila, o co chodzi? Siema Tomek. Cześć.
Zobacz.
Kurczę, no.
No.
Kurde.
A no wiesz, chcieliśmy ci zrobić niespodziankę o 3:00 w nocy, wiesz.
Aha.
I my dzisiaj pizzę robiliśmy.
No właśnie, jestem tym bardziej zaskoczony, bo jest tak późno.
Byliśmy w pizzerii, także...
Otwieram drzwi. I tak po prostu? Pizza, tak?
No, sam robiłem. Na pewno będzie ci smakowało.
Dzięki.
Także kolejny zadowolony klient. Wychodzi na to, że dzień udany. Jeżeli wbijecie mi pod tym filmem 80 tysięcy łapek w górę, to zostanę dostawcą pizzy. Więc po prostu zostawcie łapeczkę w górę pod tym filmem. Nie zapomnijcie o subskrypcji, kliknijcie taki sam czerwony przycisk, który znajduje się na moim palcu. Tam na dole. Widzimy się już jutro o godzinie 15:30. Do zobaczenia.